Hej alle sammen, cześć wszystkim. Mam na imię Ola i witam Was na kanale Duński z cynamonem. Sprzątanie, zmywanie naczyń to coś, co dotyczy każdego i każdej z nas niemal codziennie. Ja jakiś czas temu nagrałam dla Was film pod tytułem Dom, szukamy mieszkania w Danii, w którym znajdziecie słówka, wyrażenia związane właśnie z wynajmowaniem mieszkania czy domu. W tym odcinku natomiast chciałabym skupić się na obowiązkach domowych. Zapraszam do oglądania. Zanim obowiązki, to zróbmy sobie małą rozgrzewkę, podstawowe słownictwo związane z domem czy z mieszkaniem. Pierwsze słówko to et hus. Et hus. Dom. Et enfamiliehus. Et enfamiliehus. To będzie dom jednorodzinny. Familie, rodzina, enfamiliehus. Dom jednorodzinny. En lejlighed. En lejlighed. Mieszkanie. En ejerlejlighed. En ejerlejlighed. To jest mieszkanie własnościowe. Dlaczego? Ponieważ tutaj nam się kryje słówko, które zaraz poznacie, które oznacza mm, posiadać coś. Ten czasownik posiadać coś y, to jest et eje, et eje, posiadać. Jeg ejer, ja posiadam coś. Jeżeli już mówimy o właśnie własnościowym czy wynajmowanym mieszkaniu, to kolejnym czasownikiem będzie et leje, et leje, czyli wynajmować, jeżeli my wynajmujemy od kogoś. Drugie słówko natomiast to będzie związane z wynajmowaniem. Et udleje, et udleje, wynajmować komuś. Po polsku mówimy wynajmować na to i na to, natomiast po duńsku właśnie mamy rozróżnienie. Et leje albo et udleje. I teraz słówko, które jest związane z dzisiejszym odcinkiem, to en pligt. En pligt, obowiązek, a liczba mnoga tego słowa to pligter. Pligter, obowiązki. Na pierwszy ogień weźmy sobie obowiązki, które wykonujemy na zewnątrz domu. Uden for boligen. Uden for boligen. Udenfor to znaczy na zewnątrz, natomiast en bolig to jest mieszkanie, ale w sensie to słówko nam nie mówi, czy to jest dom, czy mieszkanie takie w bloku. Bolig to jest takie ogólne słówko, to pochodzi od czasownika et bo, czyli mieszkać. Jakie obowiązki wykonujemy, kiedy mieszkamy w domu jednorodzinnym? Et feje fortov, et feje fortov, zamiatać chodnik. Et fortov to jest chodnik. Et fortov. Kolejny obowiązek to at skovle sne væk fra fortov. At skovle sne væk fra fortov. Odśnieżać, zabierać śnieg z chodnika. Jeżeli chodzi o odśnieżanie, to po duńsku też mamy inny czasownik. At rydde sne.
At rydde sne. Również odśnieżać. At strø salt på albo at strø sand på. At strø salt på. At strø sand på. Posypywać solą albo piaskiem, na przykład właśnie chodnik. At klippe hæk. At klippe hæk. Przycinać żywopłot. Klippe, ten czasownik na pewno kojarzy Wam się też z fryzjerami, no bo włosy też klippe przycinamy. At slå græs. At slå græs. Kosić trawę. Oczywiście z tych czasowników możemy też utworzyć rzeczowniki, czyli zamiast powiedzieć y, odśnieżać, to możemy powiedzieć odśnieżanie i tak dalej. To jest bardzo łatwa y, zamianka. Powiem Wam o trzech takich przykładach. Powtarzajcie za mną. Zamiast powiedzieć na przykład in y, at feje, czyli zamiatać, możemy powiedzieć in fejning. In fejning, czyli zamiatanie. Mieliśmy czasownik at rydde sne. Możemy go zamienić na rzeczownik in snerydning. In snerydning. Odśnieżanie. E, jeszcze mieliśmy at klippe hæk, czyli przycinać żywopłot. Tutaj również możemy z tego zrobić rzeczownik in hækklipning. In hækklipning. I tutaj te, te rzeczowniki odczasownikowe są bardzo takie zgrabne w użyciu, ponieważ yy, łatwo zapamiętać, że wszystkie rzeczowniki, y, które robimy od czasowników, one mają, dobra, najczęściej, bo w duńskim nigdy nie można powiedzieć czegoś na sto procent, one mają końcówkę właśnie I N G, y, hækklipning, snerydning i tak dalej. I jak jest ta końcówka I N G na końcu, to możemy być pewni, pewne, że y, te rzeczowniki będą miały rodzajnik E N, in hækklipning. I tutaj po prostu możemy sobie tą zasadę zapamiętać. Teraz zajmiemy się obowiązkami, które każdy, każda z nas ma do wykonania w domu, czyli info. Info w środku, info boligen w domu, w mieszkaniu. Zacznijmy sobie od czasownika at rydde op. At rydde op. Sprzątać. Sprzątać w sensie układać rzeczy na miejsce, bo mamy też czasownik at gøre rent. At gøre rent. Też sprzątać. Możemy to również wyrazić at rengøre. At rengøre. Tutaj ten czasownik jest dosyć elastyczny, czyli rydde op to jest bardziej układać rzeczy na miejsce, a at gøre rent to jest czyścić coś. Kolejny to at rense. At rense to czyścić, jeżeli czyścimy jakąś konkretną rzecz.
At vaske tøj, at vaske tøj, dosłownie myć ubrania, czyli prać. At vaske op, at vaske op, to jest myć naczynia. I na początku te dwa vaske tøj i vaske op mogą się mylić, bo są blisko dosyć siebie. At støvsuge, at støvsuge, odkurzać. At rede seng, at rede seng, robić łóżko, ścielić łóżko. At pudse vinduer, at pudse vinduer, czyścić okna, myć okna. Pudse możemy sobie to skojarzyć z polskim pucować słowem. At stryge, at stryge, prasować. I tutaj analogicznie do y, tych obowiązków, które mieliśmy poza domem, tutaj również y, jest y, fajny zabieg, że możemy sobie za, z czasownika zrobić rzeczownik i y, właśnie podamy Wam teraz trzy takie przykłady. Y, z at pudse vinduer możemy zrobić y, słówko en vinduespudsning. En vinduespudsning, czyli mycie okien. At vaske gulv, które oznacza myć podłogę, et gulv, podłoga. Możemy zrobić słówko en gulvvask. En gulvvask, czyli mycie podłogi. Albo zamiast et støvsuge, czyli odkurzać, możemy powiedzieć en støvsugning. En støvsugning, czyli odkurzanie. Jestem bardzo ciekawa, czy mieszkacie w domu jednorodzinnym, czy w mieszkaniu. Dajcie mi znać w komentarzach, nie żałujcie łapek w górę i zaglądajcie na Instagrama Duńskiego z cynamonem. Podlinkuję Wam też film o szukaniu mieszkania w Danii. Tam również znajdziecie dużo przydatnych słówek związanych z domem, z mieszkaniem. Zapraszam Was też na naszą grupę na Facebooku Nauka Duńskiego dla każdego. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i widzimy się już niebawem. Mange tak for i dag. Vi ses. Hej hej.